Serce. Powieść dla dorastającej młodzieży. Autor Teresa Prażmowska. Rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty szósty. Wydanie ponowne pod chorągwią Matki Bożej Łysieckiej, rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Czyta Lenka Miller. Rozdział jedenasty. Chłodny i perłami białej rosy osypany poranek sierpniowy zastał w dzień świętego Ludwika wszystkich gotowych już do drogi. Pan Kazimierz z wieczora jeszcze zapowiedział, że o siódmej wyruszyć trzeba z domu, aby koni nie zmęczyć, a nie później jak na dwunastą stanąć w Łaziskach. Że zaś wiadomo było, iż czekać i koniom kazać czekać nie lubi, więc o wpół do siódmej zasiedli już wszyscy do śniadania. Panienki były w podróżnych sukienkach, bo ze względu na sześciomilową podróż na miejscu dopiero ubrać się miały odpowiednio do uroczystości. Matkowała im panna Żukowska. Z usposobienia towarzyska i dla towarzyskich właśnie zalet bardzo ceniona w okolicy przez tych nawet, którzy z początku patrzyli z pewnym niedowierzaniem na dyplomowaną doktorkę, przypuszczając zapewne, że nie zechce ona rozmawiać o potocznych sprawach i drobnych wydarzeniach powszedniego żywota. Zawiedli się wszakże w przypuszczeniach, bo panna Żukowska z taktem właściwym osobom rzeczywiście rozumnym nigdy nie wyróżniała się od towarzystwa i zdumiewającej była prostoty w obejściu. Lubiła też prostotę nade wszystko i nic ją tak nie raziło, jak gdy młode panienki pozowały na sensatki, na uczone, na niedbające o powierzchowność. Nieznacznie ruszała wtedy ramionami, a po myślącej ożywionej jej twarzy przebiegały ironiczne uśmieszki, które umiała już wyśledzić dotknięta nimi parokrotnie Hela. W Łaziskach więcej niż gdziekolwiek pożądanym gościem była panna Żukowska.
Jedyna córka państwa Marcinkowskich Ludwisia, siedemnastoletnia już panienka, służyć mogła za przykład zamiłowania nauki i pilności. Rodzice jej, dużo łożąc na wychowanie młodszego od Ludwisi jedynaka, tego właśnie Leosia, o którym to Kazia zamilczeć wolała, uważali wykształcenie córki za sprawę mniejszej wagi. Język francuski, muzyka, trochę ogólnych wiadomości – oto wszystko, co według nich umieć potrzebowała panienka. Wzięli więc do córki nauczycielkę, Szwajcarkę, przyzwoitą i sumienną osobę, która wszakże sama, wyższego wykształcenia nie posiadając, niewiele mogła nauczyć zdolną i chciwą wiedzy Ludwisię. Pani Marcinkowska, pracowita i skrzętna gospodyni, cały dzień około gospodarstwa zajęta, wiecznie czymś zafrasowana, o coś niespokojna, stratę jakową lub niepowodzenie przewidująca, tak była w troskach swych i zatrudnieniach pogrążona, że po prostu brakło jej czasu na szczegółowe wglądanie w naukę Ludwisi i w jej zajęcia, na baczne śledzenie skłonności jej i upodobań. W takich warunkach żyjąc, nie uważała się Ludwisia za szczęśliwą.